3 lata temu ponad byłem w Bazylikacie, tam byłem w takiej miejscowości, która się nazywa Acerenza. Acerenza to jest miejscowość, to była katedra tak naprawdę, miejscowość, kościół, miasto, które zbudowali templariusze. To było tak fascynujące, że nie mogłem później spać. Dzisiaj nie jesteśmy w Acerenzy, jesteśmy w Polsce, w moim Kamieniu Pomorskim rodziny. To, co tutaj widzicie, to jest też stare, nie tak stare, to jest krużganek przy katedrze mojej, ale tutaj też parę lat temu znalazłem, wierzyć mi się nie chciało, bo znalazłem wiadomość, informację, że tutaj na te tereny kiedyś dotarł jakiś Ibn jakiś, już nie pamiętam nazwiska, arabski kupiec, który dostał kupę szmalów za to, żeby wyznaczyć w ówczesnej Europie, to był IX-X wiek, drogi, które prowadzą właśnie skąd i dokąd nie wiadomo było, żeby te drogi dobrze wyznaczyć. I on trafił tutaj niedaleko stąd, z Kamienia do Wolina. A to, co to widzicie, to jest późniejsze, ale zobaczcie, to się czuje tutaj. Memento.